Cześć, witam Was na kanale Ciekawe. No właśnie, ciekawe. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą Leszka Pękalskiego. Nie będę przedłużała, jeśli Wam się będzie podobało, dajcie suba, łapkę w górę. Zaczynamy. Leszek Jacek Pękalski, urodzony dwunastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku we wsi Osieki koło Bytowa. Ma siostrę bliźniaczkę oraz młodsze rodzeństwo, brata i siostrę. Mieszka z matką i babką. Matka pracowała w państwowym gospodarstwie rolnym, była troszeczkę upośledzona. Leszek i jego siostra są owocem romansu z żonatym mężczyzną, z którym to jego matka pracowała i byli też sąsiadami. Ojciec wyparł się bliźniaków, bo jak powiedział, to wpadka, jednorazowy numerek, a on sam ma żonę. Leszek był niechcianym dzieckiem nie tylko przez ojca, ale też przez matkę. Matka zniszczyła dzieciństwo Leszkowi i jego siostrze, która nie może jej tego wybaczyć. Matka nadużywała alkoholu razem z babką. Miały bić bliźniaków. Podobno babka biła rozgrzanym pogrzebaczem po dłoni Leszka. Matka trzymała ich krótko. Biła ich bez powodu po całym ciele, pasem, kablem. Nie kupowała żadnych słodyczy ani zabawek. W pewnym momencie matka oddała Leszka do domu dziecka, do sióstr zakonnych, no i przebywał tam jakiś czas. No ale przejdźmy teraz z Leszka, edukacja. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci pierwsza klasa szkoły podstawowej, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty Dom Pomocy Społecznej w Przytocku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy pierwsza klasa szkoły specjalnej numer cztery w Bytowie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Słupsku. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Leszek zostaje ab-, absolwentem ośrodka szkolno-wychowawczego. Jego wyuczony zawód to budowlaniec. Leszek ze wszystkich przedmiotów najbardziej lubił geografię i lubił też podróżować. Po śmierci matki, która zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, Leszek zamieszkuje z wujkiem, który też lubił zajrzeć do kieliszka. I być może dlatego nie zwracało to jego uwagi bądź podejrzeń, gdy Leszek znikał na noce, czasami na miesiące. No bo kogo obchodzi, co robi osoba lekko upośledzona poza domem, nie zostawiając żadnej informacji jakiejkolwiek, kiedy wrócę, gdzie będę. Nawet gdy Leszek wracał do domu, wujek nie interesował się, gdzie był, co robił. Sąsiedzi o Leszku mieli dobre zdanie, że był miły, że no trochę upośledzony, wiadomo, ale nie przypuszczali, że zdolny będzie do takich czynów, do których później się posunął. Mówili też, że chodził w za dużym płaszczu, źle zapię-, z-, ze źle zapiętymi guzikami, ciuchy się lepiły od brudu, miał brudne paznokcie, no jego higiena z-, zostawiała dużo do życzenia. Leszka marzeniem było, żeby znaleźć sobie żonę. To był jego cel życiowy. Leszek w okresie dojrzewania nie za bardzo wiedział, co się z nim dzieje. Jak sam mówił, miał popęd, ale nie miał kobiety, więc udał się do lekarza seksuologa, żeby poddać się kastracji.
Lekarz seksuolog i psycholog powiedzieli Leszkowi, że to jest niemożliwe, ponieważ w tamtych czasach nie przeprowadzało się kastracji. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku szwagier Leszka proponuje mu, że może mu kupić lalkę dmuchaną. Więc Leszek dał mu swoją rentę i czekał. Dosyć długo czekał, aż w pewnym momencie po dłuższym czasie idzie do szwagra, żeby się dowiedzieć, czemu nie dostał tej lalki, a pieniądze dał. Szwagier go przepędza z pustymi rękoma, bo ani nie dostał pieniędzy, ani lalki. Leszek wstępuje do Świadków Jehowy, jak twierdzi, nie po to, aby znaleźć żonę, ale żeby służyć Bogu. Oczywiście dopytuje się tam cały czas, czy mógłby się ożenić. Ale z racji tego, że nie przeszedł do końca tak jak gdyby całej procedury, aby stać się całkowitym świadkiem Jehowy, nie może zawrzeć małżeństwa. Leszek pierwszą zbrodnię miał popełnić na wycieczce do Torunia w szkole zawodowej, czyli w czasie jak był w tym ośrodku szkolno-wychowawczym. I to było w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. <clears throat> Miał gdzieś w bramie zobaczyć dziewczynę i pomyślał, że to jest ten dzień, że to właśnie się wydarzy teraz. Zaczepił ją, ale że ta mu nie uległa i go wyśmiała, uderzył ją kamieniem. Jest to niepotwierdzone tak naprawdę, więc może ja zajmę się bardziej takimi potwierdzonymi tutaj historiami, bo nie do końca wiadomo, które są prawdziwe, które nie, których Leszek się, których Leszek się dopuścił. Więc pierwszą ofiarą była siedemnastoletnia Sylwia z Darszkowa koło Bytowa, a praktyki odbywała w sklepie spożywczym w Kołczygłowach. No i Leszek w tym czasie mieszkał w lesie, żywił się jagodami i, i był już taki głodny, że w końcu udał się tam do tego sklepu spożywczego, przyglądał się tam z dwie godziny. W końcu wszedł i tam właśnie poznał Sylwię. Opowiedział jej o swoim smutnym dzieciństwie i ogólnie o życiu i powiedział, że jest głodny. Dziewczyna chciała mu dać coś do jedzenia, ale w tym momencie przyszła kierowniczka sklepu i, i pogoniła Leszka. Sylwia mu szepnęła, że przyniesie mu y, jakieś tam jedzenie. No i faktycznie tak się stało. Po praktykach Sylwia poszła do Leszka do lasu, do umówionego miejsca. Dała mu tam jakąś pasztetową, chleb, coś tam jeszcze i przez chwilę rozmawiali. Dziewczyna naprawdę, jej było żal tego Leszka, więc powiedziała mu, że na drugi dzień też mu tam coś podrzuci do jedzenia. I rano wyszła na praktykę. dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego Sylwia rano wychodzi na praktyki, ale z nich już nie wraca. Miała spotkać Leszka w drodze powrotnej do domu i mieli tam, miała mu dać jedzenie, mieli porozmawiać i Leszek miał jej zaproponować małżeństwo. No, dziewczyna młoda, siedemnastoletnia, mówi, że to jest za szybko, że nie ma na razie takich planów, co Leszka bardzo zdenerwowało. Uderzył dziewczynę czymś drewnianym w głowę, potem udusił. Leszek twierdzi, że wtedy miał pierwszy raz z kobietą, ale żadnych śladów współżycia nie znaleziono. Rodzice martwią się, że ich córka tak długo nie wraca. Rozpytują się znajomych córki, i, ale nikt nic nie wie. Zgłaszają zaginięcie na komisariat, ale jak wiadomo, musi minąć dwadzieścia cztery godziny, żeby można było zgłosić zaginięcie. Na początku podejrzewany był chłopak Sylwii, bo jak się okazało, spotykała się ze starszym od siebie chłopakiem, no ale nic nie wskazywało na to, aby on się przyczynił do zaginięcia dziewczyny. Minęła noc, rodzice rozpoczynają poszukiwania Sylwii na własną rękę. Tata Sylwii znalazł najpierw reklamówkę, z którą Sylwia wyszła rano na praktyki. Zawołał małżonkę, bo szli po obu stronach rowu i tata patrzył z jednej strony, mama z drugiej, więc tata zawołał mamę Sylwii. Zobaczyli buta, weszli w głąb lasu i ojciec znalazł, znaczy matka została na dro- przy drodze, ojciec wszedł w głąb lasu, znalazł córkę niedaleko rowu, pod świerkiem. No i miesiąc później Leszek zaatakował panią Bernadetę, mieszkankę sąsiedniej wsi. Pani Bernadetta wracała od siostry, gdy zamas- zamaskowany Leszek zaatakował panią Bernadetę. Zapytany, czego chce, odpowiedział: zabiję cię. Pani Bernadetta się nie broniła, bo wiedziała, że na pustej drodze nikt jej nie pomoże. I to ocaliło jej życie. Leszek po ataku odwrócił się i poszedł w stronę domu. Myślał, że zabił swoją ofiarę i że no w takim razie został nierozpoznany. No ale dzięki temu, że pani Bernadetta udawała martwą, rozpoznała go po głosie i pochodzie, wiedziała, kto to jest. Wróciła do domu, opowiedziała wszystko mężowi i na następny dzień zgłosiła sprawę na policję. Pękalski po badaniach psychiatrycznych został skazany na dwa lata w zawieszeniu. W każdym bądź razie Leszek stwierdził, że nie, że żałuje, że darował kobiecie życie, no ale wcześniej przecież myślał, że ona nie żyje po zadanych ciosach. Śledztwo w sprawie zamordowanej Sylwii po roku czasu zostało umorzone, ponieważ nie mieli nic, a nie powiązali go z gwałtem pani Bernadety. Ale sekretarka z prokuratury jednak skojarzyła sprawy i poinformowała o swoim przypuszczeniu przełożonych. Jak się okazało, trafnie.
W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Leszek został aresztowany. Przyznał się do zbrodni Sylwii. Na przesłuchaniach Leszek opowiada o tym, że bardzo lubił podróżować w różnych częściach Polski, popełniał kolejne zbrodnie. W sumie miał mówić, że popełnił ich dziewięćdziesiąt. Prokuratorzy po analizie akt zamordowanych kobiet na trasach wycieczek, o których mówił Pękalski, stwierdzają, że mają do czynienia z seryjnym mordercą. Wujek Pękalskiego na początku go bardzo bronił. Mówił, że przecież Leszek by muchy nie skrzywdził, że Leszek na przesłuchaniach miał być bity i zmuszany, żeby się przyznał do morderstw, że z- zrobili z niego kozła ofiarnego, któremu można wszystko wcisnąć. Zgwałcić mógł, ale nie zabić. Leszek jest wożony na wizję lokalną, z czego jest bardzo zadowolony, no bo był w centrum zainteresowania, wielki szum w mediach. Wszyscy zaczęli go nazywać wampirem z Bytowa. Podobno przed każdą wizją musiał się konkretnie najeść. Niby śledczy mieli mu fundować obiady, bo ten najedzony bardziej współpracował, chętniej demonstrował przebiegi zbrodni. W końcu policjanci orientują się, że Leszek konfabuluje. Albo go nie było w tym czasie w danym miejscu, albo jego opowieści, zeznania są niespójne. Leszek stwierdza jednak, że popełnił sześćdziesiąt cztery morderstwa. W areszcie dziewięćdziesiątego trzeciego roku Leszek pisze swój pierwszy pamiętnik. Opisuje swoje rzekome bądź nierzekome zbrodnie. Policjanci zaczęli podejrzewać, że Leszkowi może pomagają współosadzeni, opowiadają o zbrodniach, bądź Leszek sam je wymyśla, żeby jeździć na wizje lokalne, być w, w końcu w centrum zainteresowania. Jak się później okazało, faktycznie Leszkowi było dyktowane, co ma pisać w tych pamiętnikach. Sam Leszek później zaczął się wycofywać z zeznań i popełnionych zbrodni, twierdząc, że to policja mu kazała się do nich przyznać, że jest chory i nie dostanie wyroku żadnego, tylko pójdzie do szpitala. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewięćdziesiątym szóstym roku Leszek udziela swojego pierwszego wywiadu. Wcześniej było to niemożliwe ze względu na dobro śledztwa. Oczywiście nie robił tego za darmo. Spisał na kartce, czego chce i jest to, ja wam to przedstawię tak, jak on mówił. Nie jest to poprawne, ale wam to tak przedstawię. dwadzieścia pięć paczek papierosów mocnych, trzy duże paczki kawy, dziesięć czekolad z orzechami, jeden zegarek elektronik, nie za drogi, osiem paczek herbaty granulowanej, pięć paczek landrynek miętowych, tylko nie owocowych, pięć paczek delicji szampańskich, trzy kwaski cytrynowe, pięć małych paczek papierosów Marlboro, trzy duże opakowanie ptasie mleczko, dwa kilogramy pomarańczy, dwa kilogramy bananów, jedno czasopismo kolorowe Sportowiec, jedną gazetę z ogłoszeniami matry-, matrymonialnymi, wamp, jedno małe lusterko kwadratowe, jeden pędzel do golenia, jedna sztuka obcinacza do paznokci z pilniczkiem, trzy sztuki zwykłej szklanki, jedna sztuka małej łyżeczki do słodzenia, jedna tubka kleju biurowego do klejenia papieru, jeden zeszyt sto kartek w kratkę, dwadzieścia kopert, podpis Pękalski Leszek. No i tu koniec tej listy, no spora jest. Gdy Leszek dostał zapisane produkty, udziela obszernego wywiadu. Opowiada o tym, jakie lubi kobiety, że lubi z małymi piersiami. Opowiada z emocjami, uśmiechając się. Momentami opowiada też bez emocji, podjadając sobie mandarynki. Gdy zaczął oglądać gazetę z kobietami, widać jego wielkie emocje, jego pobudzenie. Leszek, będąc w areszcie, wystąpił z wnioskiem o kupno mu gumowej lalki za swoją rentę, aby nie przeszkadzał współosadzonym. Zadeklarował nawet, że będzie pożyczał lalkę kolegom z celi. Oczywiście jej nie dostał. Pękalski w areszcie przebywał kilka lat ze względu na zbieranie dowodów, wnikliwe badania psychologiczne Leszka. Co do dowodów, no były one źle zabezpieczone. W dziewięćdziesiątym piątym roku były już badania D N A, które zlecił sąd, ale tego już się nie dało zrobić. No, te dowody były tak już zniszczone, że nie było sensu. No i oczywiście y, y, popełniane błędy były też proceduralne, źle przeprowadzone wizje lokalne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym odbywa się sprawa w sądzie. Leszkowi zostają przedstawione szesnaście, zostaje przedstawionych szesnaście zarzutów. Odczytywanie tych zarzutów trwało pięć godzin. Leszek wycofał się ze wszystkich swoich zeznań, do niczego już się nie przyznawał, nawet do morderstwa Sylwii. Sąd skazał go tylko właśnie za morderstwo Sylwii, za które dostał dwadzieścia pięć lat. Z reszty zarzutów został oczyszczony. Sąd uzasadnił swoje orzeczenie tym, że Leszek podawał albo zbyt wiele szczegółów, inne wyjaśnienia były za mało lub za, za bardzo szczegółowe, no i do tego popełnione błędy podczas śledztwa. Od dwa tysiące siódmego Leszek mógł ubiegać się o przedwarunkowe zwolnienie, robił to co roku bezskutecznie, ponieważ zespół lekarzy orzekających byli jednogłośni i twierdzili, że Leszek na sto procent by zaatakował ponownie. Po tym jak sąd skazał Leszka, karę odbywał Leszek w areszcie śledczym w Stargardzie Gdańskim. Kara miała mu się kończyć w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale sąd w Słupsku skrócił mu karę o dwa lata, bo podobno już kiedyś miał odsiedzieć dwa lata za jakiś inny gwałt. Więc w dwa tysiące siedemnastym roku w Osiekach i okolicach wszyscy byli przerażeni perspektywą powrotu wampira. Jego wujek nie chciał go przyjąć pod swój dach, powiedział, że żeby nawet nie wracał do wsi. Przerażona też jest pani Bernadetta. Jak twierdzi, Leszek będzie chciał się zemścić i ja idę na pierwszy odstrzał. Ale dyrektor aresztu w Stargardzie Gdańskim złożył wniosek o umieszczenie Leszka w ośrodku w Gostyninie. Sąd Okręgowy w Gdańsku przychylił się do wniosku. W dwa tysiące siedemnastym roku Leszek złożył apelację, którą sąd odrzucił. W międzyczasie wujek Leszka wyprowadził się z domu, w którym mieszkali razem. Gmina w Borzytuchom zdecydowała, że sprzeda dom wampira. Dom, a właściwie pięćdziesięciometrowa ruina i grunt oszacowano na jakieś sześćdziesiąt tysięcy. Zaczęły się telefony od zainteresowanych. Ktoś chciał zrobić w tym domu muzeum, dzwonił ktoś podobno, to miał siedzieć w więzieniu z Leszkiem, twierdził, że Leszek jest niewinny, że chce kupić dom kolegi i udowodnić jego niewinność. No ale słuchajcie, w pewnym momencie do urzędu gminy, gminy dzwoni sam Leszek Pękalski z prośbą, aby go nie wymeldowywać, pyta o swojego wujka, jak się czuje i gdzie mieszka. Oczywiście sekretarka, z którą rozmawiał Leszek, nie mogła podać mu adresu wujka, zaproponowała więc, że może Leszek wysyłać listy na adres gminy, a oni przekażą je jego wujkowi. Pytał też o mieszkańców Osieków i ich nastawienie do niego. Przetarg został wstrzymany ze względu na to, że Leszek był tam zameldowany. I trwało to chyba rok czasu, zanim udało się go wymeldować. Dom kupiło małżeństwo Mają nadzieję odczarować tą wieś i, i żeby ta zła sława poszła w zapomnienie. Ja osobiście im kibicuję. Możecie obejrzeć, jak teraz wygląda ten dom. Podaję to w źródłach. Co do samego Leszka, przebywa on w Gostyninie. I na tym zakończę dzisiejszy podcast.